Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was prezentację dwóch kolejnych wtyczek od Retouch4me. Będzie to taki dodatek do wtyczki Eye Vessels, czyli Eye Brilliance. I ogólnie teraz, jeżeli już kupowaliście wtyczkę do usuwania naczynek w oczach, to Eye Vessels, to teraz dodana została nowa wtyczka do podkreślania oczu i jest ona w jednej paczce Eye Bundle, która jest dostępna pod tym samym linkiem co Eye Vessels, czyli jeżeli kupiliście tamto, to dostajecie gratis. A jeżeli nie, no to teraz macie dwie wtyczki w tym Eye Bundle w cenie jednej, także jest dodatek. I druga wtyczka to będzie Fabric, czyli prasowanie ciuchów, którą sobie przetestujemy na moim głupim zdjęciu i na jednym zdjęciu, które ja już kiedyś prasowałem, i porównamy sobie efekty mojego ręcznego Dodge and Burn Frequency Separation z wtyczką właśnie od Retouch4me. Zanim przejdziemy do prezentacji, to jeszcze chciałbym tylko wspomnieć, że Retouch4me ma opcję oczywiście płacenia w rublach i odezwałem się do Retouch4me, bo wiadomo, jaka jest obecnie sytuacja geopolityczna na świecie i cała firma, ona nie jest z Rosji, tylko jest zarejestrowana w Estonii, a banki mają europejskie, także płatności powinny przechodzić. Jeżeli wasz, powiedzmy tam na przykład Revolut nie zablokował płatności w rublach, to dalej możecie to zrobić, ale ogólnie płatności przechodzą. A sami twórcy jeszcze wspomnieli, że tak, część z nich jest z Rosji, ale cała firma działa poza Rosją i ogólnie mają nadzieję na pokój na świecie i jak najszybsze pokojowe rozwiązanie wszelkich konfliktów. Także to jest taki mały disclaimer dla Was, jeżeli byście się zastanawiali, co z tą wtyczką dalej. I przejdźmy może do prezentacji. Także tak jak wspomniałem, mamy wtyczkę do oczu, czyli mamy Retouch4me i wtedy było Eye Vessels. Odpalmy to sobie może, bo tutaj te naczynka są widoczne, także jeszcze raz po prostu przejdziemy przez to samo, co kiedyś robiliśmy, ale pokażę Wam po prostu cały iBundle, bo teraz ten iBundle, czyli taki, jak to się nazywa, bundle, pakiet. O, cały pakiet jest dostępny z dwiema wtyczkami, także tutaj naczynka zostały usunięte bardzo fajnie. To jest taka maska tego typu. Maska tworzy się taka jak przy czyszczeniu tła, czyli są osobne piksele, nie jest to tam jakaś maska, powiedzmy na przykład Dodge and Burn, taka przenikająca, przezroczysta, ale po prostu piksele, tyle że mocno wymaskowane. Stworzę sobie kolejną tutaj warstwę i teraz przejdziemy do tej nowej wtyczki, czyli Eye Brilliance. Teraz Eye Brilliance to jest po prostu taki lokalny, przepraszam, globalny Dodge and Burn, czyli podkreślanie, rzeźbienie. Lokalny to jest wyrównywanie, a tutaj pomimo tego, że jest na małym detalu, to jest to rzeźbienie. I teraz przybliżę sobie, żebyście widzieli i teraz zrobimy przed, po, przed, po, przed i po. Zrobimy sobie również maskę. Oczywiście tutaj blend jest 100, możemy sobie zawsze zmniejszyć, jeżeli chcemy ten efekt, żeby nie był taki mocny. Możemy sobie zrobić powiedzmy mniejszy, robimy apply i też tworzy się maska. Niestety, tak samo jak w przypadku tamtej o naczynkach. Tutaj też tworzy się maska z pikselami. Szkoda, że nie jest to jakiś dodge and burn, bo jednak tutaj niepotrzebnie jest to kopiowane, ale wykrywa oczy bez problemu, także jest bardzo spoko. Dobra, przejdźmy sobie do kolejnego zdjęcia. Tutaj są oczy skierowane w bok. Zobaczmy sobie tutaj, czy zrobimy tylko Eye Brilliance w tym przypadku. I mamy tutaj podgląd, zróbmy sobie przed i po, przed i po. Także bardzo fajnie, zrobimy maskę, zastosujemy i mamy przed, po, przed, po. Także bardzo fajne rozjaśnienie, bardzo fajne podkreślenie oczu. Z daleka, przed, po, przed, po. Bardzo fajnie to wygląda, nie jest to sztuczne, nie jest to po prostu maźnięcie pędzlem, jest to bardziej takie dodanie trójwymiarowości, także jest bardzo przyjemnie działa. Przejdźmy sobie jeszcze jednak do tego zdjęcia, bo tutaj mamy więcej par oczu i sprawdźmy, czy tutaj też to zadziała. Powtórzymy sobie nasz Eye Brilliance i teraz zrobimy sobie przed i po, przed i po i jak widzimy, wszystkie oczy wykryło. Także zrobimy sobie maskę i upewnimy się, że wszystkie oczy zostały wykryte dokładnie, nawet niektóre elementy, które oczami nie są, jak tutaj jakieś włosy, ale tutaj myślę, że bez problemu to można wymazać. Zbliżmy tutaj oczy Zuzi, ciemniejsze też wszystko wykryło. Ola to samo, Ola druga i Patrycja. Super. Także nawet przy większej ilości osób wszystko wykrywa. To sobie usunę, dlatego że zaraz przejdziemy do kolejnej wtyczki, ale najpierw zrobimy to na moim głupim zdjęciu, czyli wtyczka prasująca. Także jeszcze tylko mała przypominajka. Wtyczka Eye Brilliance jest częścią pakietu Eye Bundle i jest dostępna razem z wtyczką do czyszczenia naczynek. Także te dwie wtyczki działają właśnie w ten sposób razem połączone. Dobra, przechodzimy do prasowania. Tutaj jest wycięty kadr, to była para młoda, która nie podskoczyła, w ogóle zdjęcie było <laughs> dziwne. Od zawsze czapka, kiedyś patrolówka, dzisiaj full cap. Także, znaczy snapback, idziemy do Retouch4me i Fabric. Tutaj może nie mam super pogiętej koszuli, bo jest to koszula taka bardziej codzienna, ale są na niej zmarszczki. Zobaczymy sobie, jak to dokładnie działa. Szybko poszło i zobaczcie, jaka ta koszula się zrobiła gładka. Mamy przed, po, przed, po. Oczywiście jest to przesadzone i tutaj detale się również zatracają gdzieś w takich ciemniejszych miejscach, jak na przykład pod kołnierzykiem, ale myślę, że tutaj blendem możemy sobie spokojnie dopasować taki bardziej naturalny efekt, lepszy. No, jak chcemy całkiem wyprasować, to możemy przesadzić. Oczywiście nie możemy iść w drugą stronę, bo tu się już źle robi. Ale nawet jakbyśmy chcieli na tę stówę sobie zrobić, zawsze możemy zrobić maskę, zrobić apply. To się dużo szybciej robi niż pozostałe tam wtyczki, bym rzekł. I działa tak samo jak czyszczenie tła i czyszczenie, znaczy naczynek i Eye Brilliance, czyli kopiuje piksele. Także mamy przed i po, przed i po i na tej masce oczywiście możemy sobie teraz usuwać, zrobić zwykłą gumkę i na przykład usunąć cienie tam, gdzie chcemy, albo tutaj też zarys koszuli, no może niekoniecznie, znaczy tych kieszeni, ale działa to dosyć mocno, ale też dobrze, bo jednak ten materiał tutaj jest dosyć mocno wygładzony, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie przejścia. Jeżeli chodzi o ostrzejsze przejścia, no to tutaj pojawia się delikatny problem, ale o tym zaraz też będzie. Przejdźmy do takiego zdjęcia, czyli do trudniejszego zdjęcia. I myślicie sobie, że o, tutaj jest wszystko już prawie wyprasowane. Tak, bo to był mój retusz. To był mój retusz, który Wam kiedyś przedstawiłem na swoim kanale i też zrobiłem z niego prima aprilisowy żart pod tytułem Żelazko. No ale teraz to już nie jest żart, bo teraz to też jest trochę przed Liquify'em, także porównanie nie będzie 1 do 1. Ale teraz to żelazko jest w formie wtyczki Retouch4Me. Ja sobie odznaczę moją tutaj moją warstwę R4M, czyli Retouch4me. I odpalimy naszą wtyczkę. Odpalimy naszą wtyczkę Fabric. Ok, i mamy nasz original przed, po, przed, po, przed, po. Dużo się dzieje, dużo się dzieje. Tutaj widzimy kokardę na sukience, na koszuli Patrycji, że bardzo straciła na cieniach, ale to możemy odzyskać. Ok, robimy maskę oczywiście, robimy apply. Teraz gdybyśmy mieli porównać tak po prostu jedno kliknięcie do kilku godzin, no nie, bez przesady, kilku godzin, do powiedzmy kilkudziesięciu minut pracy. Tu zdecydowanie mi się udało lepiej wyczyścić zagięcia i tak jak wspomniałem, już prędzej ostre krawędzie. Jeżeli tutaj zejdziemy do na przykład tej koszuli, gdzie tu jeszcze było takie ostrzejsze krawędzie, albo tam właśnie, czy o, tutaj. U mnie ja te krawędzie tutaj mocno wyczyściłem, także mój retusz jest na pewno dokładniejszy, no bo spędziłem nad nim sporo czasu, ale gdybym miał poświęcić całe 30 sekund na odpalenie wtyczki, i już zniwelować część zagnieceń, no to może tutaj za mocno dałem, no to to też jest spoko opcja. Tutaj kołnierzyki, coś takiego, to musimy sobie odzyskać. Chociaż ten cień był mega mocny i teraz jak go przywracam, to może nie być taki, o. Tutaj jeszcze był cień od kokardy. Tu na tym jeszcze takim krawatowym, kokardowym tutaj zwisie. A, i tutaj jeszcze jest. To sobie usunę, ok. Także to i tak dużo dało. Na przykład przy biznesówkach, na białych koszulach, które się trochę pogniotły, myślę, że spoko by dało to opcję. Oczywiście ręcznego retuszu to nie zastąpi, bo to jest bardziej naturalny efekt i ja selektywnie wybierałem, co chcę wyprostować, co nie i też bardziej się do tego przyłożyłem na pewno, ale jeżeli chodzi o sam automat, bardzo spoko opcja. Tutaj zwłaszcza na przykład w tyle koszuli u Oli, jak sobie zbliżymy, bardzo fajnie tutaj te cienie wygładziło, także jeżeli mamy rzeczywiście czystą białą koszulę, to może działa to lepiej. Ja sobie to teraz może zrobię taką o wersję, czyli spłaszczyłem wszystkie widoczne warstwy i teraz jeżeli chciałbym usunąć jeszcze te zagniecenia, no to tutaj już też dużo łatwiej usuwa mi się na przykład jakimś stempelkiem te zagniecenia, jeżeli one są kolorystycznie bardzo podobne do reszty materiału, czyli jeżeli to wyrównanie następuje, takie światła, to dużo łatwiej się te zagniecenia będzie usuwać. No dobra, dawaj tutaj mi, żeby coś tu w miarę wyglądało. Cyk, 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 myszką oczywiście, po tablet mi się nie chce sięgnąć. Z lenistwa. Dobra, czyli mamy, tak jest, tu wyrównane, cyk. Na białej koszuli, na jednolitym materiale to będzie dużo lepiej wyglądało niż na tych na przykład wzorkach, ale też uważam, że nie jest to zły efekt na jedno kliknięcie. Czy warty swoje pieniędzy? Zależy od Was. Przy biznesówkach, w jednolitych koszulach może się to lepiej sprawdzić. Ręczne robienie, oczywiście dużo lepszy efekt, no ale jeżeli na przykład robimy sesję wizerunkową całej firmy, no to nie będziemy przy każdym zdjęciu spędzać powiedzmy 40 minut na prasowaniu każdemu koszuli. Także przede wszystkim mówimy ludziom przed sesją: prasujcie koszulę, a później czasami można coś zrobić w Photoshopie. <laughs> Ale nie wszystko. Także to by była taka krótka prezentacja tych dwóch nowych wtyczek. Jeszcze mam 3D LUT Creatora od Retouch4me. To jest taka ich pierwsza wtyczka, zanim w ogóle Retouch4me się pojawiło. Także będę starał się zrobić o tym film, ale ten 3D LUT Creator jest naprawdę mega potężnym narzędziem i ma kupę suwaków różnych opcji, które jeszcze nie do końca ogarnąłem wszystkie, także wolę się do tego bardziej przygotować i będzie o tym jeszcze osobny film, a tutaj jest o tych nowych dwóch wtyczkach, które się niedawno pojawiły. Także to było na tyle. Dzięki bardzo za poświęcony czas. Sprawdźcie linki w opisie i do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem. Hej!